Siema widzów, to Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj casehug. Tutaj macie zwycięzcę poprzedniego giveawaya, serdeczne gratulacje, sprawdź na Discordzie, jak odebrać skina, a dzisiaj taki do zgarnięcia. Jedyne co musisz zrobić, to oczywiście wpłacić, żartowałam. Jedyne co musisz zrobić, to zostawić lajka, suba i komentarz pod tym filmem. No i też byłoby mi bardzo miło, gdybyś skorzystał z mojego kodu zunaya, który daje Ci dwadzieścia procent bonusu do wpłat oraz cztery złote dla nowych użytkowników. Oraz oczywiście szansę na zgarnięcie skina z giveawaya. Nadal skinki czekają na któregoś z Was, więc warto brać udział, bo dalej, dalej są niezdobyte, dalej macie możliwość, żeby takiego skina zgarnąć. Wymień swoje skiny na PirateSwap, odbierz darmowe dziesięć dolarów przy pierwszych wymianach oraz trzydziestopięcioprocentowy bonus do wpłat z moim kodem zunaya. Dzisiaj myślę, że sobie pobitwujemy. Czemu by nie? Jakoś mam ochotę się bić, widzowie. Ile? O kuźwa, nie zauważyłam tego, że to jest pięćdziesiąt skrzynek. Ja pierdzielę, ty. No chłopa... Chłop poszalał, chłop poszalał, naprawdę. Dobra, jedę sobie w tym czasie picie chyba po prostu dalać, bo ja nie będę czekać pięćdziesiąt skrzynek. Dajcież spokój. Mam tu pićko. No a tu dalej jakaś stypa leci, nie? I mamy w końcu ostatnią skrzynkę tej bitwy. Naprawdę czekanie aż te pięćdziesiąt skrzynek. Nie no, serio? Naprawdę? No i tak to dużo nie zmieniło, ale mega bitwa. Mega bitwa. Niech tu coś ciekawego ktoś coś rzuci, no. Dawajcie. Dobra, stworzymy własną, cztery osoby, underdog i rzucamy to jakieś mięsko, no. Nie ma co się pieścić. Chociaż, o kurde, mam mało saldo. No, no trudno. Liczymy, że się zwróci, tak? Fajnie by było. Lecimy. Let's go. Pierwsza skrzynka osiemdziesiąt złotych. Underdog. Trzeba pamiętać, że to jest underdog, czyli chcemy dropić gówno. Na razie jest tak sobie, ale nie jest źle. Okej, dwieście osiemdziesiąt złotych. I zobaczmy. Ostatnia skrzynka. Kurde, no i nie mamy tego chyba. Nie mamy tego, szajze. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Dobra, taką bitewkę. Let's go. Tryb dwa na dwa. Może tak się uda po prostu. Mam nadzieję. Dobra, mamy bułę po swojej stronie, to jest dobry znak, bo buła to jest w ogóle jakiś dark horse ogólnie, więc liczę, że jego szczęście będzie szczęściem moim. Na razie jesteśmy mm, na przegranej pozycji, niestety, ale czekamy, czek- U, mamy Royala, let's go! Dawaj, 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 dawaj! Kuźwa mać. No dobra, jest siedemset złotych. Jest siedemset złotych, jest nie najgorzej, ale mogło być lepiej. Na razie wygrywamy, mam nadzieję, że wygramy tą bitwę. Ostatnia skrzynka leci i mamy kolejnego Royala! Wspaniale! Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. A, no, no okej, dobra, wygraliśmy bitwę. To jest najważniejsze, chociaż nie mamy takiego dużego zysku, jakbym chciała. A to jest właśnie, to jest właśnie problem. Lecimy tutaj. Nie, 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 używajcie mojego kodu, nie jego. Mój kod zunaya. Mamy dwanaście skrzynek po czterdzieści złotych. Damn. Lepiej to niż pięćdziesiąt z początku odcinka, nie? Więc też nie ma co narzekać. No ale na razie leci same gówno. Ogólnie, strasznie gówno. Co to jest ta skrzynka? Dobra, jest u nas coś innego w końcu, fajnie. No ale będzie duży minus. Wartość bitwy czterysta osiemdziesiąt złotych. To nawet jak wygram, to, to jest Nie, nie ma za bardzo co tu wygrać, bo tu same gówno leci. O kuźwa, nie. Jasny gnój. Jasny gnój. Nie. No nie w taki sposób. Ja pierdzielę no. Ajajajajajaj, widzowie. Niedobrze. Ostatnia szansa. Ostatnia szansa, bo to... O nie, to jest znowu ta sama bitwa! Kurde! Chyba się pogrążyłam właśnie, widzowie. No chyba, że my teraz zrobimy kod. Ale no nie wiem. Trochę powątpiewam. Niedobrze, niedobrze. Zostały ostatnie trzy skrzynki. Cztery, przepraszam. A tu same digle lecą. Samo gówno. Daj coś na koniec. To prawie Royal był. Dobra, ostatnia skrzynka. Let's go. Dawaj, dawaj coś w końcu. No i, no i gnój, no i gnój.